Anna Myćka, witam i zapraszam na najnowsze wiadomości. W dzisiejszym raporcie powiemy o śmiertelnym wypadku motocyklisty w Bieruniu, nadchodzącej Industriadzie dwa tysiące dwudziestego piątego, a także o startującym budżecie obywatelskim w Rydułtowach. Do tragicznego w skutkach wypadku doszło w Bieruniu. trzydziestodwuletni motocyklista zginął po tym, jak stracił panowanie nad maszyną i uderzył w drzewo. Policja pod nadzorem prokuratury wyjaśnia teraz szczegóły tego zdarzenia. Funkcjonariusze po raz kolejny apelują o ostrożność na drodze. Do zdarzenia doszło wczoraj około godziny osiemnastej na ulicy Turyńskiej w Bieruniu.
Ze wstępnych ustaleń pracujących na miejscu policjantów wynika, że trzydziestodwuletni kierujący motocyklem marki Kawasaki, kończąc manewr wyprzedzania na łuku drogi, nie dostosował prędkości do panujących warunków, w wyniku czego utracił panowanie nad pojazdem, zjechał na pobocze, a następnie uderzył w drzewo. Niestety, pomimo wysiłków ratowników, trzydziestodwulatek zmarł. Jeden pas ruchu na odcinku, gdzie doszło do wypadku, przez kilka godzin był całkowicie zablokowany. Bieruńscy śledczy pod nadzorem prokuratury rejonowej w Tychach ustalają dokładne okoliczności i przyczyny tego wypadku.
Policjanci po raz kolejny apelują o ostrożność i rozsądek za kierownicą. Podkreślają, że nadmierna prędkość zarówno w mieście, jak i poza terenem zabudowanym wciąż jest jedną z głównych przyczyn tragicznych zdarzeń na drogach. Mundurowi przypominają, że każdy uczestnik ruchu ma wpływ na bezpieczeństwo swoje i innych. Ficinus i stacja Biblioteka w Rudzie Śląskiej ponownie zamienią się w centra śląskiej kultury, muzyki i humoru. W sobotę siódmego czerwca do miasta zawita Industriada, czyli święto szlaku zabytków techniki. W programie między innymi barwne parady, koncerty, kabarety, warsztaty i opowieści o przemysłowym dziedzictwie regionu. Od szlaków kolejowych przez kopalnie aż po robotnicze osiedla, Industriada już od szesnastu lat przybliża Ślązakom i gościom przemysłową historię regionu. Tegoroczna edycja to aż pięćdziesiąt wyjątkowych miejsc i ponad czterysta sześćdziesiąt wydarzeń w trzydziestu dwóch miastach województwa. Jednym z takich miejsc jest Ruda Śląska. Tu święto rozgrywa się w dwóch niezwykłych przestrzeniach, w kolonii robotniczej Ficinus i na stacji Biblioteka w Chebziu.
Zabytkowa kolonia robotnicza Ficinus znajduje się na szlaku zabytków techniki województwa śląskiego od początku jego istnienia. Organizujemy tutaj Industriadę już szesnasty raz.
W plenerze przede wszystkim, bo to nie tylko budynek biblioteki, który jest taki reprezentacyjny, w którym możemy zobaczyć, jak tutaj się mieszkańcom mieszkało. Natomiast cały obiekt należy do Szlaku Zabytków Techniki, stąd Industriada.
Na Ficinusie dzieje się naprawdę sporo. Już od południa kolorowa parada beboków, orkiestra górnicza i taneczne występy zapowiadają dzień pełen śląskiego klimatu.
Scena w plenerze, ale też stoiska, warsztaty dla dzieci, związane oczywiście z tym, z, z tematem, czyli skarby ziemi, ale też z tym, co tutaj mieszkańcy takich kolonii robotniczych mogli robić w czasie wolnym, czyli warsztaty dla dzieci takie kreatywne, ale z wykorzystaniem tych materiałów, tych skarbów ziemi, czyli węgla, czyli naturalnych, naturalnych różnych ozdób, składników. Będzie też prelekcja doktora Jacka Nowaka o minerałach fluorescencyjnych. Myślę, że bardzo ciekawa. Ze sceny przenosimy ją do domku, żeby było lepiej widać prezentację i lepiej widać te świecące minerały.
Po południu robi się bardziej muzycznie, z recitalem Ingi Papkali, młodzieżowym teatrem i humorem w śląskim stylu. Wieczorem na scenie pojawiają się kabaret Zdolni i Skromni, a potem dobrze znane frele. Śląski język, żart i muzyka, wszystko to na tle najstarszego osiedla patronackiego w regionie.
Zapraszam wszystkich, którzy nie tylko znają śląski, ale którzy będą chcieli się też tego języka troszeczkę przyswoić i nauczyć.
Z kolei na dawnej stacji kolejowej w Chebziu historia miesza się z nowoczesnością.
Najmłodsi będą mieli swój plac zabaw. Pod opieką animatorek będą mogli korzystać z dmuchanego placu zabaw, z baniek. Wiadomo, to jest ta grupa użytkowników, która nieszczególnie przejmuje się tematyką industriady, więc czy skarby, czy nie skarby, oni się chcą dobrze bawić. Więc dla nich po prostu zabawa, naprawdę dobra zabawa. Pozostałych mamy warsztaty naukowe, warsztaty florystyczne, pokazy multimedialne, V R-owe, dwie ciekawe wystawy, jedną z, zorganizowaną przez pracowników A S P. A tak bardziej ludycznie będzie biesiada z grillem, będzie występ Grzegorza Poloczka, naszego łódzkiego kabarecie, kabareciarza znanego w całej Polsce. Więc myślę, że faktycznie każdy coś dla siebie znajdzie.
Na Industriadę można dotrzeć za darmo pociągami Kolei Śląskich i komunikacją Z T M. Ale w Rudzie Śląskiej nie trzeba się nigdzie śpieszyć, bo tu historia przemysłowa jest na wyciągnięcie ręki i to taka, którą naprawdę chce się poznać. Przyszłoroczny budżet obywatelski w Rydułtowach obejmie aż dziewięć projektów. Wśród nich między innymi propozycja wymiany ogrodzenia wokół miejskiego stadionu, muralu na schodach prowadzących do sceny na Machnikowcu oraz festiwalu integrującego młodzież z początkiem nowego roku szkolnego.
Budżet Obywatelski dwa tysiące dwudziesty szósty w Rydułtowach to między innymi propozycje koncertów, festynów, ale także inwestycje, które pomogą zrelaksować się mieszkańcom.
Wpłynęło dziesięć wniosków, dziewięć zakwalifikowało się do następnego etapu i już w najbliższy poniedziałek startujemy z możliwością oddania głosu na jeden projekt, bo każdy z mieszkańców może oddać jeden głos. Głosowanie odbywa się w formie papierowej od siódmego do dwudziestego siódmego czerwca. Miejsca, w których mieszkańcy mogą oddać głos, to wszystkie szkoły podstawowe, dodatkowo Urząd Miasta Rydułtowy, Szarota Urban Lab, no i imprezy, które będą w trakcie czerwca na terenie miasta się odbywały, tam też możecie nas znaleźć. Oprócz tego w formie online można także oddać głos. Tutaj głosowanie jest od siódmego do dwudziestego dziewiątego czerwca. Projekty są fantastyczne, projekty są kolorowe i różnorodne. Szczegóły oczywiście są na stronie internetowej. Mamy od koncertów poprzez modernizację przestrzeni miejskiej, więc i tym razem, bo to siódma edycja, nasi mieszkańcy popisali się też bardzo pozytywnie swoją wyobraźnią i zaangażowaniem. Między innymi koncert z Kolima, Muzyczne Serce Rydułtów, Dzieje się kultura, rodzinny festyn Baw się z nami strażakami, Machnikowska strefa, strefa relaksu, Rydułtowski fajer pod chmurką, Bezpieczny stadion, więc bardzo, bardzo dużo projektów. Nie chciałabym tutaj żadnego wyróżnić. Po to jest okres właśnie głosowania, gdzie my także jesteśmy jako pracownicy, ale także na stronie internetowej są wszystkie szczegóły wszystkich projektów dostępne.
W ubiegłym roku wygrały warsztaty, które poprowadzi teraz Marcin Meller.
W tegorocznym budżecie dwa tysiące dwudziestego piątego zwyciężył projekt Randka z kulturą, cykl spotkań autorskich oraz Zrób to sam warsztaty dla każdego. Ogólnie w budżecie obywatelskim na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wpłynęło nam pięć projektów i między innymi w najbliższą środę, jedenastego czerwca o godzinie siedemnastej będziemy w Rydułtowach gościć Marcina Mellera, gdzie będziemy mogli zapoznać się z jego w ogóle osobą, twórczością, więc to jest jeden z elementów budżetu obywatelskiego. No i trwają warsztaty dla, dla maluchów w naszej bibliotece. Ostatnie dwa lata pokazały, że mieszkańcom bardzo zależy na tych spotkaniach kulturalnych, gdzie mogą poznawać wyśmienitych autorów książek i nie tylko, więc, więc gama projektów czy zapotrzebowania jest bardzo duża. Dla nas jest bardzo ważne, że mieszkańcy w tym roku aż dziesięć projektów, więc porównując lata poprzednie, gdzie było pięć czy sześć projektów, dla nas to jest bardzo dobra wiadomość, dlatego że jeżeli składane są projekty do budżetu obywatelskiego, to znaczy, że mieszkańcy chcą się angażować w to, co się dzieje w mieście, czy jak kształtuje się infrastruktura, więc, więc dla nas to jest ogromny plus i cieszymy się z każdego projektu, który wpływa.
Głosowanie zaplanowano w dniach od siódmego do dwudziestego siódmego czerwca.
Policyjna kontrola w Wodzisławiu Śląskim wykazała, że kierowca Audi ma aktywny sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, w wyniku czego został zatrzymany. trzydziestopięciolatek wskazał znajomą, której policjanci mieli przekazać pojazd. Znajoma także została zatrzymana, ponieważ była poszukiwana listem gończym.
W Wodzisławiu Śląskim na ulicy Chrobrego policjanci zatrzymali do kontroli drogowej Audi. Policyjna kontrola wykazała, że trzydziestopięcioletni mieszkaniec powiatu wodzisławskiego ma sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych.
Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Wodzisławiu Śląskim podczas wykonywania czynności w Wodzisławiu na ulicy Chrobrego zatrzymali do kontroli pojazd marki Audi A cztery. Jak się okazało, kierującym pojazdem był trzydziestosześcioletni mieszkaniec powiatu wodzisławskiego. Nie zastosował się on do wyroku sądu dotyczącego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych. W związku z czym mężczyzna odpowie teraz przed sądem, grozi mu kara od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Mężczyzna poprosił, aby jego pojazd został zabezpieczony przez jego znajomą, dwudziestodziewięcioletnią mieszkankę powiatu rybnickiego. Jak się okazało, przybyła na miejsce kobieta, była poszukiwana listem gończym do aresztu tymczasowego na okres trzech miesięcy. Kobieta została zatrzymana.
trzydziestopięciolatek wskazał znajomą, której policjanci mieli przekazać pojazd. Jednak po sprawdzeniu w policyjnych systemach okazało się, że dwudziestodziewięcioletnia mieszkanka powiatu rybnickiego jest poszukiwana listem gończym wystawionym przez Sąd Rejonowy w Jastrzębiu-Zdroju.
A teraz zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
We wtorkowy wieczór prezydent Andrzej Duda odbył spotkanie z prezydentem elektem Karolem Nawrockim, który zwyciężył w drugiej turze wyborów, uzyskując pięćdziesiąt przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent głosów. Spotkanie Andrzeja Dudy z Karolem Nawrockim w Pałacu Prezydenckim rozpoczęło się po godzinie dwudziestej trzydzieści i trwało ponad godzinę. Po zakończeniu rozmowy Nawrocki zamieścił wpis na platformie X, w którym podziękował prezydentowi za spotkanie i dodał wspólne zdjęcie. W poniedziałek w krakowskiej dzielnicy Zaborze doszło do wstrząsającego zdarzenia drogowego z udziałem siedmiolatki i osiemdziesięciojednoletniego kierującego. Mężczyzna po tym, jak potrącił dziecko, odjechał, nie udzielając mu pomocy. Policja ustaliła, że dziewczynka jechała na rolkach po chodniku. Podczas przejazdu przez jezdnię została potrącona przez kierowcę Opla, który nie zatrzymał się, by udzielić jej pomocy, tylko odjechał z miejsca zdarzenia. Dziewczynka zdołała samodzielnie wrócić do domu, a później okazało się, że ma złamaną rękę i liczne stłuczenia. Dzięki nagraniom z monitoringu funkcjonariusze szybko ustalili numer rejestracyjny auta. Sprawcą okazał się osiemdziesięciojednoletni mieszkaniec gminy Oświęcim. Mężczyzna był trzeźwy. Oświadczenie sprawcy zdarzenia drogowego będzie można złożyć w aplikacji mObywatel za pomocą nowej funkcji o nazwie mStłuczka. Dzięki powiązaniu z państwowymi rejestrami większość informacji o pojazdach i uczestnikach zdarzenia zostanie wypełniona automatycznie, poinformowało Ministerstwo Cyfryzacji.
Bośnia i Hercegowina zmaga się z poważnym kryzysem sanitarnym. W gminie Wogošica wprowadzono stan klęski żywiołowej po wykryciu przypadków brucelozy, niebezpiecznej choroby przenoszonej ze zwierząt na ludzi. Sytuację pogarsza opóźniona reakcja władz i brak odpowiednich działań zapobiegawczych. Z powodu pogarszającej się sytuacji sanitarno-epidemiologicznej władze samorządowe w Wogoszci zwołały we wtorek nadzwyczajne posiedzenie. Tematem obrad była eskalacja zachorowań. Wielka Brytania zadeklarowała, że do kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przekaże Ukrainie sto tysięcy dronów. To oznacza, że wsparcie tego rodzaju dla ukraińskich sił zbrojnych wzrośnie aż dziesięciokrotnie, poinformował rząd w Londynie. Pakiet dronów wart trzysta pięćdziesiąt milionów funtów stanowi element większego programu pomocy wojskowej dla Ukrainy, którego łączna wartość to cztery i pół miliarda funtów.
Już za chwilę program Nie Tak, a w nim przyczyny porażki Rafała Trzaskowskiego i pierwsze wnioski po prezydenckim głosowaniu w rozmowie Marka Durmały z Łukaszem Ściebiorowskim z klubu parlamentarnego P O. Zapraszam do oglądania, a ja dziękuję Państwu za dziś i do zobaczenia.